Witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Popcornik i dzisiaj zagramy sobie w Trine pięć. Jak widzieliście w poprzednim odcinku, znajdujemy się pod jakimś takim zamkiem. O kurczę, bombardują nas. Co tu się dzieje? Możemy te bomby brać. Aha, i atakować sobie tutaj przeciwników. Dobra. Spróbujemy sobie jakoś ich pokonać. Dobra. Ach, i następnie, oczywiście, że tak. Dobra, atakują nas, nie za fajnie. A już nie ma tych bomb chyba. Dobra. A jednak są. Dobra, jeszcze te latające. Tutaj. Dawaj go. Serio? Ostatni przeciwnik. No dobra, niech będzie. Niech będzie. No i idziemy dalej.
The castle isn't far now.
Zobaczymy, co tutaj będzie.
And soon this nightmare will be over at last.
Kolejne tutaj nasze punkty doświadczenia. Ukryte wszędzie, naprawdę. Możemy sobie tą skrzynię na razie tu przenieść, a ja bym jeszcze spróbowała właśnie ten wózek przesunąć. On się będzie tu trzymał, więc dobrze. A tutaj nic nie ma, okej. Czyli teraz to pudło sobie ustawimy na wózku i wejdziemy sobie wyżej. Mroczne łupy. Dostaliśmy trofeum. Trofeum za y, ukończenie tego poziomu na sto procent.
The royal castle had long ceased to be the home of kings and queens, ever since the monarchy had collapsed when the last king was possessed and turned into a frightful spectre.
Podejrzany skrót złodzieja, kolejne trofeum.
Now the castle served as the meeting place of the Great Council. They were the lords and ladies and wizardesses and wizards who made sure everything ran smoothly in the kingdom.
Czyli wygląda na to, że udało nam się dojść do tej wielkiej rady. Więc zobaczmy. Okej, na razie znajdujemy się
To the Great Council Chambers!
Still a bit of a jog to get inside and through the castle first.
właśnie pod zamkiem. Dobra, zobaczmy sobie, czy coś na sam początek tutaj nam twórcy dali, ale nie. Nic do zdobycia. Ale od razu przyjemniej się tu chodzi. Zobaczcie, jakie ładne otoczenie. Naprawdę pięknie się to prezentuje. Tutaj to tło dwa i pół D, bo tak ono jest opisane, że niby dwa D tutaj chodzimy, nie da się wejść w tło, ale to tło jest w trzy D, więc ogólnie otoczenie jest nazwane jako dwa i pół D. Ok, to sobie możemy zniszczyć. Tylko pytanie, czy tu jakiś most na przykład? Żeby wyżej coś sprawdzić. Zobaczmy. Nie, nic tu nie ma, ok. Czyli spokojnie idziemy dalej. Cóż to? A, tu są chyba te miejsca, gdzie można dać jakieś... O, możesz przyczepiać przedmioty różnego rodzaju, łącznie z tymi wyczarowanymi, do punktów mocowania, przerywając zaklęcie lewitacji w ich pobliżu. Niektóre takie punkty są nieruchome, a inne się obracają. Tak, to jest chyba ta sama informacja jak w poprzednich poziomach, gdzie tutaj w tych punktach można, były, można było dać jakieś koła zębate albo inne ciekawe przedmioty, a teraz możemy sobie umieścić na przykład takie oto pudło i również przejść sobie dalej, ale dobra. Najpierw zdobądźmy te punkty. Chyba że weźmiemy sobie Poncjusza, żeby tutaj lepiej skakać. Trzymamy się. Ajajaj, dobra, zbieramy punkt. I teraz możemy sobie wziąć znowu to pudło. W oto to miejsce. O, to się obraca. Czyli tamto było nieruchome? Za to to już jest ruchome. Dobra, pewnie coś na górze będzie na pewno. O, jest pudło. Pudło oczywiście tutaj z podarkami, ale od góry chyba też tam wejdziemy.
Tak i w tę stronę. Ale już to wszystko zebraliśmy. Dobra, wchodzimy z powrotem na górę. I zobaczymy, co tutaj mamy. Ok, od razu Zoja nam jest potrzebna. I teraz możemy odbić to w tą płytkę naciskową na sam dół. Świetnie. Otwierają się drzwi i my możemy sobie dołem przejść. Ale też nie zapominajmy o tym punkcie tam na górze. Tylko no właśnie, jak się tu dostać? Pytanie, czy na przykład... Nie, to się już nie, nie przyczepi, ponieważ jest to ruchome. Ajajaj, ciekawe. Ale my sobie poradzimy, bo tutaj też mamy pudło. A to możemy obracać. Na przykład dać tak i to się trzyma. Czyli teraz tak naprawdę wystarczy dać tu deskę, żeby na tym stanąć, a następnie to pudło. I za ich pomocą też sobie wejdziemy na górę. Dobra, to chyba wszystko. Możemy sobie teraz to przenieść, a następnie wejść w miejsce, które nas interesuje najbardziej, czyli checkpoint. Na dole coś jest. Może pan już pomoże? Oczywiście, że tak. Dobra. Coś pod mostem jest ukryte. Zanurkujmy, ale nie. Tu już więcej nic nie znajdziemy. Okej, mamy to i możemy wracać. Fajnie, podobają mi się takie ukryte miejsca, takie, wiecie, ciekawe urozmaicenie. Uuu, dobra. Jak ciebie tu załatwić, koleżko? Chociaż też, wiecie, przydałoby się może tam do niego na górę wskoczyć. Tak naprawdę. Bo może coś tam być u niego. Ale widać, że on co jakiś czas strzela do nas. A drzwi będziemy musieli sobie pociągnąć. Tylko zaś to pudło nam przeszkadza. Dobra, zlikwidujmy sobie je. Drzwi tutaj. No właśnie, ale mnie ciekawi i tak ta góra. Więc yy, no spróbujemy się tam dostać, chociaż nie mam pojęcia za bardzo jak. Bo tak chyba nie dam rady. Będzie ewidentnie za wysoko. Dobra, uciekamy. A ani zablokować się tego nie da, ani nic, wiecie.
Hmm. Naprawdę myślę, bo mamy do dyspozycji tylko to pudło i ani tutaj Poncjuszem wbić miecza, yy, ale możemy też tą deskę tutaj, ale ona będzie chyba za krótka, żeby jakoś ją tu oprzeć. No dobra, pionowo na przykład. Okej, ona się trzyma. Tylko co, co z tego, jak my tutaj na górę nie wejdziemy, a to i tak nam to zrzuca, no ale dobra. Jeżeli weźmiemy pod uwagę, że to sobie poprawimy jakoś, to nie wiem, czy Poncjuszem na przykład wbijemy miecz. Czekajcie, zobaczymy, bo aż jestem naprawdę ciekawa. Aj, dobra, nie, bo on to rozwala. Okej, wiecie co, ominiemy sobie to miejsce. Może od właśnie, od drugiej strony. Jejku, serio, znowu będziecie nas atakować. Nie macie co robić. Teraz używamy młota, więc troszkę większe obrażenia będziemy zadawali. Najgorszy jest ten z tym pistoletem. Ajajaj. Wiecie co? Może go weźmiemy tutaj na odległość. Udało się. To wszystko? Chyba tak, kurczę, biedne koniki. Ale dobra, przynajmniej są bezpieczne. A my spróbujemy się dostać w tamto miejsce. Powinno się udać. O właśnie, dobra, punkty zebrane. Świetnie. Też wiecie, lepiej zlokalizować wcześniej jakieś ukryte miejsce potencjalne, gdzie mogą się znajdować jakieś znajdźki, żeby później na przykład od właśnie od drugiej strony się tam dostać. O kurczę.
Hmm. What's this? A magic well?
No właśnie. Ciekawa studnia. Dobra, wchodzimy na górę w takim razie. To się da rozwalić? Nie, tego się nie da rozwalić. Ale wejdziemy sobie na górę, bo od razu tam prześwitują te punkty. Więc jeszcze jedno pudło i powinno działać. Tak, Poncjuszem zniszczymy, a my wchodzimy na górę i zbieramy wszystko. Dobra, ciekawi mnie ta studnia, naprawdę. O, to chyba nie studnia.
And that's anti-levitation matter.
My nemesis.
Interesting. As if someone wanted to slow down a wizard who can levitate things.
O, jakaś ochrona przeciwlewitacyjna, jeżeli dobrze zapamiętałam. Dobra, spróbujmy sobie ją dać w tamto miejsce. Chyba o to chodzi. Nie da się jej wybrać? A, czekajcie. Chyba że właśnie musimy przejść jakby po niej. No to użyjmy sobie tej rampy. Tylko może bez tego pudła. Chyba nie jest potrzebne ono nam. Więc go sobie weźmy. Niech sobie siedzi tutaj. A my wjedziemy na górę. Dobra. Energia z tej kuli zasila nam wejście. Od razu można coś na górze jeszcze zdobyć, ale czekajcie, czy tutaj coś jest? Nie, bo tam na górze byliśmy, więc już nie, nie trzeba. Ale zawsze warto sprawdzić, prawda?
Ooh, smell that? It's the royal kitchens. We'll have to visit them properly once our quest is over. <laughs> It does smell heavenly.
Ale myślę, że jedzenie to nie jest tutaj najważniejsze w tym przypadku, jeżeli możemy stracić nasze moce. Więc na pewno nie. Dobra. Tu są punkty, okej, dobrze wiedzieć. Tylko jak je tu zdobyć? Bo one są na dole. Tak tego nie rozwalimy. I ani tego przenieść, ani nic. No zaraz zobaczymy, może tu coś będzie. A na razie, no właśnie. Może przyniesiemy sobie jakieś pudło do trzymania. Na przykład to, co jest tam na górze. O właśnie, chodź z nami. Wsadzamy sobie je tutaj. Następnie wsadzamy to. I teraz położymy sobie na dół tą deskę. W sensie deskę z dołu na górę, może tak? Dawaj. To się niestety będzie kręcić. Chociaż po co ta deska w zasadzie? Jeżeli możemy sobie po tym wejść. Jedyne co, to jak to otworzyć. Bo tutaj zobaczcie, jest taka rampa jakby. I pod dołem są punkty. A ja nie mam zielonego pojęcia, jak to zrobić. Ani tego uderzyć, ani nic. Czekajcie, może jakoś od góry to zrobimy.
Nie, bo nawet tak silne uderzenie tego nie zniszczy, a podnieść tego również nie możemy. Jedyne co to po co ta deska tu? Po co ta deska? Jak tutaj jej nie położymy? No bo co, po co ona, jak przeskoczymy sobie, wiecie, górą? Dobra, może się dowiemy jakoś w przyszłości. A tymczasem spróbujemy sobie przejść dalej. Tak. U, dobra, trzymamy się. I jesteśmy. Kolejny checkpoint, kolejni przeciwnicy. Mamy tutaj szufladę chyba, a nie. Co my tu mamy? Mamy most. Na to przynajmniej wygląda. Nie chcę chyba schodzić na dół. Chociaż wiecie co? Możemy chyba ten żyrandol rozhuśtać, tak mi się wydaje. Chyba że to będzie potrzebne na przykład na tych przeciwników, którzy są na dole. Zaraz zobaczymy. Na razie pozbierajmy te punkty, które tu widzimy. A następnie chciałabym tutaj spróbować. W ogóle widzę, że mam jakąś taką większą lokację. Ale dobra, pozbierajmy te punkty, które na razie widzimy. Będziemy mieć kulę, to to otworzymy. Dobra. U, aktywowali się. Dobra, niech będzie. To wszyscy? Oby tak. Nie chcą chyba z nami zadzierać za bardzo. Tu mamy takie miejsce, jakby dać kostkę. To się coś uruchomi? Nie, nie uruchomi się, bo tu będziemy mieć wodę chyba. Z tego co widzę. Mamy również dźwignię, tak? Leje się woda. Jest sukces. Zasilamy i oczywiście punkciki trafiają do nas. Dobra, co następne? Co następne? Ten żyrandol, co z nim? Dostaniemy się może najpierw na górę jakoś. Dobra, niech będzie Poncjusz. I teraz jakoś to rozhuśtajmy.
Nie wiem, czy to ma sens jakikolwiek, żeby to rozhuśtywać. Bo tu wiecie, możemy sobie jedyne co, no to przejść na drugą stronę i może o to bardziej chodziło, żeby sobie przeskoczyć, wiecie, z jednej na drugą. Ale też po co, po co ten uchwyt? To też nie mam pojęcia. Wiecie, tu też mogą by, mogą, może być dużo roz-, możliwości, jeżeli chodzi o jakieś rozwiązanie łamigłówki. Dlatego no, możemy też patrzeć nieszablonowo. Dobra, zobaczmy, co ta dźwignia robi. Ona robi kulę. Dobra. A.
Anti-levitation matter melts when it touches water.
Topi się w kontakcie z wodą. Czyli damy sobie kładkę i teraz nie dotknie wody. Aha, i mamy windę, coś takiego. To będzie sobie jeździć? Tak, będzie sobie jeździć. Czyli teraz jak sobie wejdziemy na górę, to możemy sobie wskoczyć, ale może znowu z użyciem Pontiusa, żeby ten skok był daleki. Tak. I czekamy. Aj, <laughs> znowu za daleki, dobra. Jeszcze raz. Ok, trzymamy się. I teraz w tę stronę na górę. Świetnie. Kolejna zabawa z materią. Na początek przydałoby się tą linę zrobić. Ok, i ona się tam tu trzyma, tylko żeby nie spadła. Dawaj. Dobra. Aha, i ona się respi w tym miejscu. Możemy przyczepiać do niej linę również. Ok. Ja bym, wiecie co, spróbowała sobie dać tu kładkę. I w ten sposób wejdziemy na górę. No i mamy punkciki, świetnie. Dobra, tutaj miecz. A tu punkciki i ukryty pokój. Weźmy sobie skrzynię od razu.
Hangman Grand Tournament Category.
Udało ci się znaleźć nową ciekawostkę.
Famous places in the kingdom.
Wielki turniej wisielca, kategoria słynne miejsca w królestwie.
Letters used M P T.
Użyte litery.
That's a tough nut to crack.
Nie doczytałam. Dobra. A, to odbijamy. Dobra. A również możemy to pociągnąć. Chociaż jest bardzo ciężko, żeby to pociągnąć. Co my tu mamy zrobić?
Na pewno przydałoby się otworzyć, wiecie, to miejsce tutaj, żeby zestrzelić. Tylko czemu my tego pociągnąć nie możemy? Czy to jest na tyle ciężkie, że nie damy rady? Tylko co wtedy to nam pozwoli zrobić? Bo tak tego chyba nie odbijemy aż tak nisko, żeby w tamtą stronę. Nie, bo to i tak nic nie daje, zobaczcie. Tam są punkty, zobaczcie, ile tych punktów tam jest. Tylko znowu wiecie, jak je zdobyć. Powinna być jakaś dźwignia albo cokolwiek. Okej, teraz działa. To w ogóle dziwne. Aha. Dobra. To wszystko będzie okej, tylko nam e, niszczy to, to strzelające coś. Więc przydałoby się go jakoś zablokować, chociaż w ogóle nie mam pomysłu, jak to zrobić. No jedyne co, to by deska się przydała. Ale ona się trzymać tu nie będzie. Chyba że staniemy jakoś pod nią. Tylko jak ja ciągnę, to co się dzieje? Zaraz zobaczymy. Stajemy jakoś tu może? Tak, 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 żeby wiecie, jak najwięcej miejsca mieć pod tym. Dobra. Okej, ta klapa się otwiera. Tylko zaś wiecie, cały czas niszczy nam tą linę ta armatka tutaj. Okej. I zobaczcie, uchyla nam się tylko troszkę, ale to nic złego, bo my powinniśmy sobie strzelić w tą dziurę. Przynajmniej tak myślę, że, że to jednak może się udać.
Dobra, czekajcie. Teraz zrobimy jedną rzecz, żeby nam ułatwić troszkę życie. Postawimy sobie tu ścianę. Wtedy łatwiej nam się odbije. A my nadal powinniśmy sobie dać radę to otworzyć. O właśnie, otwiera się. I teraz od tej ściany damy radę trafić i mamy nasze punkciki, które chcieliśmy otrzymać. Więc to nas cieszy. Fajna łamigłówka, bardzo mi się podobała. A tymczasem my schodzimy na dół do wody. I teraz y, trzeba to jakoś, wiecie, połączyć. Ale już mam mniej więcej plan. Mniej więcej mam plan. Okej. Tak, może żeby ta lina była jak najkrótsza. A stój, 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 stój. Stój. Stoi. Tylko jak ja puszczę linę. Okej. Tak, i teraz trzeba będzie, wiecie co zrobić. Ciach. Udało nam się, świetnie. Ale tajemnicze drzwi się otworzyły, ale do nich już zajrzymy w następnym odcinku. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli materiał wam się spodobał, dajcie łapkę w górę. Zapraszam was do playlisty. Tam znajdziecie wszystkie aktualne odcinki z Trine. Jeżeli chcecie się wrócić, to wróćcie. Do zobaczenia za niedługo. Cześć!